Siemano ziomeczki, z tej strony Zaxi, witam was w dzisiejszym odcineczku i dzisiaj w odcinku jest to piąty odcinek z naszej serii Hardcore. I dzisiaj w odcinku pójdziemy do kopalni trochę pokopać, ponieważ patrzcie na moje itemy, patrzcie jakie, to nie są dobre itemy, naprawdę, uwierzcie mi, to nie są dobre itemy. I też chciałbym wbić level, ale powiem wam tak, rzecz, którą robiłem poza odcinkiem, czyli tak, wpisałem sobie seed, weszłem na ten seed, włączyłem kreatywny, nie grałem na tym, od razu mówię, no pokazuję już, żeby nie było. Patrzcie. No nie? I jakby to powiedzieć, wziąłem sobie ten sam świat, znaczy nie wchodziłem na ten, tylko seed wpisałem tego świata, więc był taki sam, tylko że bez tych rzeczy, które miałem, no po prostu taki jak był na samym początku, jak zaczynaliśmy tą serię hardcore. I szukałem tak, fortecy. I powiem wam tak, będziemy mieli bardzo wielki problem z Endem, ponieważ w Netherze jak szukałem na kreatywie różnych ten i zapisywałem sobie kordy, bardzo długo latałem i znalazłem tylko bastion, który jest około 700 kratek od nas. Za to w Endzie, mówię, chodzi o to, że będę miał problem, bo nie mam jeszcze jak zdobyć pałeczki, tylko bastion. I ten bastionie nie ma jakichś dobrych lootów, tak wam szczerze powiem. Za to tam jest one eye, wiemy o tym, mamy już jedną perełkę w domu. Tak? Czekajcie, mamy? Mieliśmy na pewno. Czekajcie. No tak, zmarnowałem, bo się typałem. No przecież, jasne. Dobra, weźmy te itemy niepotrzebne. Je wywalimy. No i a już za to w ten endzie, to ja tyle znalazłem różnych takich, no, znaczy w stylu na przykład ten End City i ich jest mega dużo, w opór dużo, mega. Mega dużo, naprawdę, uwierzcie mi, tego co jest tam bardzo, bardzo dużo. Więc co do endu, no i elitry to będziemy mieli dwie, jeżeli pójdziemy oczywiście, jeżeli nie umrzemy. Ponieważ patrzyłem, tam wiecie, no nie? I tak znalazłem. No i teraz idziemy do domku Oliwla. No niestety umarł, no i co? No niby to jest hardcore, więc powiem wam tak, nie widziałem tego środka, jest on bardzo ładny. Tutaj Oliw trzymał trochę węgla, więc weźmiemy, ukradliśmy mu, chociaż on nie żyje, więc żyć żyje na żywo, ale Tu na tym świecie już z nami nie zagra niestety. Tamten domek to jest naprawdę koszmar. Więc poczekajcie. Szykujmy. No, dlatego też wiecie, dlaczego te odcinki są takie dziwne. Może nie dziwne, ale że patrzcie, 3 minuty już są. Znaczy mi pokazuje, może wy nie widzicie. Już są 3 minuty ponad. A wy dalej jakby ten. Jak to się nazywa? Dalej nie poszedłem do kopalni. A wiecie dlaczego? Bo mógłbym sobie zrobić wszystko przed odcinkiem, tylko tak jak obiecałem, tak jak już mówiłem wam, że to jest świat, na którym będziemy grali tylko na odcinkach. Tak, dosłownie. Chyba że, no nie wiem, live'ów raczej nie robię. Nie wiem, czy mogę, bo nie znam się. Raczej nie. No, mogę, no, ale nie robię live'ów, bo po co? Nic jak nikt mnie nie ogląda. Więc, no. Trochę bez sensu, ale... No. Dobra, to i może idziemy, no właśnie. Zapomniałem. Idziemy kopać, mamy kilofy żelazne. Idziemy kopać żelazne i oczywiście Golden Apple. Aha, miałem też wtedy na tym świecie, jeszcze będę na pewno szukał, wiecie, twierdzy, fortecy. I też, czy to jest mega, bo chciałbym, żeby był też monument gdzieś dalej, blisko. Nie! Wracaj, Wiktor. Zaxi! Wracaj, Zaxi, wracaj, Zaxi, wracaj! Nie, nie, nie do tego portalu. Ja miałem do kopalni iść. Na zawał padłem, przecież ja mogłem umrzeć. Ja mogłem już umrzeć. To już mógł być koniec tej serii hardcore. Nie wierzę w to, naprawdę. Zejdźmy do kopalni, którą robił Olive. Jest już węgiel, więc będziemy mieli... O, weźmy sobie z 4. Pół staka pochodni. O, żelazo na pewno będę brał. Ponieważ żelazo bardzo nam się przyda. Ponieważ chciałbym już kowadło jednak mieć. No nie? Też było żelazo? A nie, to tu było. Miedzi póki co jeszcze nie zbieram. Więc to jest takie, wiem, może się wydawać bez sensu. Jak to miedzi nie biorę? Jak to? Miedzi? Jak? Jak to? Czy miedź jest super? No, ale niepotrzebna mi póki co jeszcze, więc jej nie biorę. I pójdźmy może tam. A.
Już wiemy, dlaczego słyszałem szkielety. Było słychać szkielety. Okej, żeby nie było, to na tym teksturpaku jak diamenty są takie kolorowe, że migają, nie? Chyba wiecie, jeżeli oglądaliście odcinek z teksturpaka, jak go pierwszy raz nie tekstowałem, tylko próbowałem, znaczy testowałem. No. I jest ten teksturpak, moim zdaniem jest to mega fajny teksturpak, na którym, jak sami widzicie, musi być fajny, bo inaczej bym na nim nie grał przecież. A jasna sprawa. Bardzo mi się fajnie na tym teksturpaku gra, moim zdaniem. Jest to taki teksturpak i dla wyluzowania się jednak. Przecież przeszkadza mi jedna rzecz, te świecące itemy, a tak to wszystko inne jest mega, ale to mega ładne. Co mi wcale nie przeszkadza jakby te itemy, ale nienawidzę, miałem kiedyś też taki teksturpak, nadal mam. Pamiętacie na pewno, jak pokonywałem Withera łapką, to też ten teksturpak był. No i to wtedy ten teksturpak był fajny, tylko że te itemy i dlatego te enchantowane itemy, a wiecie jak tam były nederytowe, i to mi nie pasowało, a teraz patrzcie, jakie fajne obramówkę mają te itemy. Znaczy zbrojka, no mega mi się ten teksturpak podoba. Więc jakby nie zmienię go. Wiecie, czasami jak tam pójdę do endu, na pewno zmienię, bo nie podoba mi się on. Nie mi przeszkadzał. Ten teksturpak może, bo jest takie białe, dziwne, no nie? Wiecie, o co chodzi zresztą. Na pewno widzieliście to. W końcu normalne rudy jakieś. Czyli bo to też jest żelazo? Tak, tak. Ale to, tak jest, jest żelazo. Trochę już tego żelaza tutaj mamy. I teraz wam powiem ciekawostkę, jeżeli ktoś z was, wiecie, bo można robić teraz surowego żelaza bloki. No i jeżeli ktoś z was sobie pomyśli kiedyś, przecież to jest błąd Minecrafta, bo jak przepalisz ten blok, to może wyleci blok żelaza i nie musisz przepalać dużo. To to nie działa. Próbowałem. Tak sam sobie nawet mówiłem. Jak Minecraft zrobił błąd, no nie. Ale nie miałem takiego, że na pewno, bo mówiłem sobie, może zrobił błąd. Więc my dalej kopiemy. Muszę obczaić, jak się robi cięcia. Czy da się jakoś tu? Czy nie za bardzo? Patrzcie. Kurde, chcę trik.
Dobra, nie będę robił jakichś żadnych dupereli tam ten. Bo i tak mi nic nie wychodzi z tego. Więc... Kurczę, ciągle w tym nowym biomie kopię. Fajnie, gdyby była kopalnia, ale ten blok długo się kopie. O, węgiel. Czekajcie, ja jestem przygotowany na jedną rzecz. Nadejdzie za 3, 2, 1, teraz. Co? Jak to nie? Halo? Kiedy ten kilo się w końcu zepsuje? Co on jest jakiś niezniszczalny? Robimy sobie coś pochodni. Kiedyś w Minecrafcie, jak mi zabrakło pochodni i miałem pełno redstone'a na naszym prawdziwym survivalu, czy tam nie wiem na którym już tam, to pochodniami kopałem. A jak z Oliverem graliśmy na takim, że niby realistycznym, prawdziwe życie, a to dupa wyszła z tego życia. No bo umrzeć umieraliśmy, no ale... Nie, nie umarliśmy. Nie, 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 jeszcze nie było deada na tym świecie wtedy. Czekajcie, nie, to jest... Czekajcie tylko. Nie, dobra. Wydawało mi się, że ten blok to nie jest ten, co te kryształy w środku są, bo jest jeszcze potem ten biały blok. Dopiero kryształy. Dobra, dokopmy ten żelazny kilof do końca i wrócimy. No szkoda trochę, że tak słabo nam poszło. Idzie póki co. Żadnych diamentów nie ma, nic. Jeszcze żwir, no tylko tego brakowało, naprawdę. Mówię wam, żwir jest. Nie. Normalnie.
Nie wiem, po co ten żwir w Minecrafcie jest. Znaczy wiem, no bo przecież skąd musi wypadać ten krzemień, żeby iść do Netheru, a Nether jest potrzebny, aby zrobić pałeczki, a pałeczki są potrzebne, żeby połączyć je z perełkami. Perełki są, a ten, jak się połączy, to znaczy rozdwoić najpierw i dopiero potem można połączyć z pałeczkami. O, i w końcu jakiś cave'ik. No i na to czekałem, żeby był jakiś porządny cave. Wiecie, co tu może się dziać? Naprawdę. No i tutaj może być trochę diamentów, bo jednak jeszcze diamentów nie mam na tym hardkorze. Aj, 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 powiem, że jest 13 minuta odcinka i dopiero teraz zaczyna się coś dziać. I ja nie chcę robić 30-minutowego raczej odcinka, znaczy, no niby, no mogę zrobić, ale nie wiem, czy lubicie oglądać tak ten długo. Takie długie filmy. Nie wiem, czy to będzie wam pasowało. No nie, bo to mnie bardziej martwi, czy będzie pasowało, czy nie. Nie! O, a szkielet fajny. Dzień dobry, panie szkielecie. No zaraz będzie do widzenia, panie szkielecie. Dobra, nie, to idzie do góry, nie ma sensu tam iść dalej. Bo tam raczej nie będzie żadnych diamentów. A my tutaj polujemy tylko na diamenty i wyłącznie diamenty. Na diamenty. A nic innego tu nie przyszedłem. No może te żelazo jakie to zbieram, ale... Przyjść przyszedłem po diamenty, no i halo. Nie ma tu diamentów? Złoto też jest spoko, zawsze mile widziane. Więc no spokojnie, zbierzmy sobie je. Nie, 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 nie mówcie mi, że to jest taki duży cave, a żelaza nie ma. Znaczy z diamentów. Żelaza nie ma, żelaza nie ma, no. Naprawdę. Nie ma żelaza? Serio? Czyli żelaza tutaj jest w opór. Dobra, już nie wiem, parę za chwilę. Gdybym nie miał dźwięków w słuchawkach, to ja bym się raz tylko spalił, nie? Bo przecież... Kurczę, świetlmy tutaj może, bo... Ciekawie to wygląda. No nie!
Aha, no to zrypałem troszkę jednak. Jak sami widzicie. To jest bez sensu mega, co ja właśnie zrobiłem. No nie. Znowu będę się palił, naprawdę, zostawcie mnie, ogień. Nie pal mnie. Przestań mnie palić. Przestań, dziękuję. Nie będę już zbierał nawet tamtego złota, ponieważ póki co nie jest złoto takie, wiecie. Jak jest. No trzeba, ja powiem wam tak, że ja bym chętnie zjadł, jak będę miał połowę sytuację, ale jest to, że ja nie chcę iść nocza, bo nie chcę mieć takiej sytuacji, nie? No bo nocza nie zjem bez powodu przecież, albo chyba, że będę jakąś misję robił czy coś, że zjem nocza. Dobra, jak mówiłem, pójdziemy tego szkieleta zabić, ale nie ma go. Więc jeszcze lepiej dla nas, no nie? O! I dlaczego tych kolcy nie wezmę? No i nie, tam jest woda. Hej, jej. No nie, tam jest woda. <laughs> Nieśmieszne. No nie, tam jest woda, ej. A co tak bijesz mnie, ej? Halo. Nie musisz mnie bić? Nie dziękuję, ja podziękuję. Dobra, to co? Nie ma diamentów najwyraźniej. Ło! Ło! Ej. Ładne. No nie, spaliło się. Okej. Ile tego mam? 7. No. Jest okej. No mnie to tak bardzo smuci, że diamentów nie ma. Ja tu przyszedłem i wyłącznie po diamenty, a tu co? Diamentów więcej niż myślałem, naprawdę. Ajajaj, no to co, chyba wracamy.
No cóż, wracamy bez diamentów i tyle. Bardzo szkoda, ponieważ no co do tych diamentów, to fajnie by było jednak sobie znaleźć trochę. Bardzo by nam się przydały. Przecież my mamy dopiero 13 level, a my nie mamy żadnych diaksowych itemów. No dobra, mamy ten kilof, tylko że no wiecie, o co mi chodzi bardziej. Chodzi tutaj o to, że ja mam te itemy, a to są z kowala, więc to jest mega bez sensu. Ale przepalimy sobie żelazo, ale. No ciągle mówię ale, nie wiem dlaczego. Naprawdę. Przepraszam za to, jeżeli to denerwuje. Ale, no wiecie co. Ale to ale powiedziałem specjalnie. Uwierzcie mi. Mówię prawdę. To wiecie co, może jednak pójdziemy sobie kimę spać, jeszcze przepalić. What? Dobra, villager, 5 ataków i tyle. Nie wiem, co takiego jakby... Co jest z tymi villagerami ostatnio? Czemu oni tacy mądrzy są? Czemu ja taki mądry nie mogę być? Nie, bo on mi zaraz drzwi wypierniczy. Co jest? Drzwi mi wywalili. Drzwi mi wywalili. Ej, halo. Drzwi mi wywalili. Co jest? Wywalili mi drzwi. What? Za co? Co ja im takiego zrobiłem? Wywalili mi drzwi. Wywalili mi drzwi, naprawdę, XD. O, mam kolce. To my jeszcze się kimnę na szybko i zakończymy ten odcineczek. Mam nadzieję, że fajnie. Czemu one takie szybkie, te zombiaki? Halo? Polsat? Więc tak, mordy. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku, łapce w górę, jeżeli filmik wam się spodobał. Bye bye. Hej!